Natalia Afek, firma Predictive Solutions. Ja chciałam rozpocząć od takiej obserwacji. Większość organizacji, w których wszyscy pracujemy, jest aktualnie zalewana ilością informacji, które musimy przetwarzać. Natomiast paradoksalnie nie przekłada się to na to, że nasze analizy również są, że tak powiem, aż tak zaawansowane. Często pozostajemy przy takim podejściu jednorazowym, czyli jakieś ręczne kroki, jednorazowe raporty. No i działa to, dopóki nie trzeba tych analiz powtarzać, dopóki nie chcemy przechodzić od jakichś suchych raportów do konkretnych działań. No i dzisiaj chciałabym zająć się tym tematem, jak przejść od badań ankietowych do data science, czyli jak przejść od analiz ad hoc do analiz procesowych. No i tak, tak naprawdę w tych analizach ad hoc boli nas kilka rzeczy. Po pierwsze czas, jaki spędzamy na ręcznym klejeniu źródeł, klejeniu kolejnych kroków. Po drugie jakość. Łatwo nam jest coś przeoczyć. Jakiś ludzki błąd po prostu może się tutaj każdemu zdarzyć. No i działanie. Czyli nawet jeśli mamy jakieś wyniki, no to jak to potem przekuć na jakieś konkretne działania? Zazwyczaj zaczynamy w takim momencie, że jesteśmy zmierzani z całą wielką liczbą różnego rodzaju danych, czy to jakieś bazy S Q L-owe, połączenia A P I, różne dane z mediów społecznościowych. Natomiast naszym celem w planie minimum to jest raport. Teraz współcześnie raczej chcemy jak najszybciej naszą wiedzę z danych przekuć na jakieś konkretne działania, polepszenie tego, co już do tej pory robimy, właśnie dzięki takim konkretnym rekomendacjom. No i tak, w praktyce może to wyglądać w taki sposób, że zaczynamy od jakichś danych zastanych, czyli to, co mamy już w naszych bazach. Następnie definiujemy, czego nam w tej bazie jeszcze brakuje. Uzupełniamy te dane poprzez takie dane wywołane, czyli na przykład to, że wyślemy do klienta ankietę, porozmawiamy z tym klientem, otrzymujemy jakieś dodatkowe informacje. Następnie przechodzimy przez całą analizę już wszystkich tych danych, które nam się udało zebrać, otrzymujemy rekomendacje, no i podejmujemy jakieś działania. W aktualnym świecie tak naprawdę chcemy cały ten proces ucyklicznić. Chcemy, żeby to był cykl i żeby to cały czas mogło być zasilane nowymi, aktualnymi danymi, no i mogło nam dawać cały czas rzetelne informacje.
No i teraz chciałabym spojrzeć na to z takiej bardziej praktycznej strony. Ja, jako osoba, która z tych wszystkich danych, którymi zostałam zalana, muszę wyciągnąć jakieś konkretne wnioski, potrzebuję dobrego orkiestratora tego całego procesu. Tutaj naszą propozycją jest P S Clementine Pro, czyli narzędzie data science. Po pierwsze, mam graficzny interfejs, czyli za pomocą tych węzłów, które widzą Państwo na dole, one mają w sobie konkretne procedury, algorytmy i jestem w stanie ułożyć je w taki strumień analityczny, przepływ tych danych, gdzie wszystko, co potrzebuję, będzie się działo. Czyli nie muszę mieć bardzo zaawansowanych umiejętności, żeby robić bardzo zaawansowane analizy. Bez konieczności programowania ja się mogę skupić na tym aspekcie merytorycznym, co tutaj się tak naprawdę powinno dziać. Po drugie, łatwa dokumentacja, współtworzenie. Procesy mogą być łatwiejsze, przyjemniejsze, dzięki chociażby temu, że możemy pracować nad nimi grupowo. Czy też takie rzeczy jak dodawanie komentarzy, dodawanie tagów. Tu z takiej własnego doświadczenia muszę przyznać, że po jakimś czasie, po paru tygodniach, czy tym bardziej miesiącach, takie wskazówki, co się dzieje w poszczególnych zadaniach, czy krokach tego zadania, potrafią naprawdę ratować życie. Następnie, jak już mamy taki proces, taki przepływ danych, no to fajnie by to było móc zautomatyzować. Mogę na przykład wybrać sobie harmonogram czasowy, możemy wywoływać ten proces w odpowiedzi na jakieś wydarzenie, na przykład, że w naszym systemie pojawiają się wyniki badania ankietowego. No i na koniec takie procesy to zazwyczaj jest większa sprawa, więc nie tylko informacje o tym, co zostało wykonane, kiedy, z jakim wynikiem, ale też możliwość zarządzania dostępami, wersjonowaniem. To rzeczywiście no już przy takim kalibrze jest naprawdę kluczowe. No i jeśli mowa o tym, że proces to już jest troszeczkę większa, większa sprawa, no to nie chodzi mi tutaj tylko o ten aspekt merytoryczny, ale także technologiczny. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, jeśli chodzi o źródła danych potencjalne, z którym pracujemy, tutaj jest ich mnóstwo. Dobre narzędzie pozwoli Państwu praktycznie do każdego systemu móc się wpiąć, czy to właśnie S Q L, A P I, wszystko, żeby po prostu te dane mogły już dla nas pracować. Jeśli chcemy, możemy w ramach jednego środowiska wykorzystywać często używane języki w świecie data science, czyli na przykład R czy Python. A także jeśli zależy nam na tym podejściu takim tradycyjnym, analiz takich konfirmacyjnych, no to jak najbardziej możemy też bezpośrednio w takim przepływie połączyć się chociażby z P S Imago Pro, być może Państwu znane też jako I B M S P S S. Wszystko po to, żeby nie wychodzić po prostu z jednego narzędzia.
No i teraz krótki rzut oka na to, jakby to mogło wyglądać w praktyce. Pod lupę bierzemy średni bank detaliczny, który mierzy się z tym, że mają rosnące odejścia w rachunkach, kartach, mają masowe kampanie, które nie przynoszą większych efektów, a także brak wczesnego ostrzegania ryzyka odejścia klienta. Naszym celem jest to ryzyko przewidywać, planować konkretne działania retencyjne, no i też taki konkretny cel weryfikowalny, czyli zmniejszyć ten churn o przynajmniej trzy dziesiąte punkta, punkta procentowego. Dane, nasza baza wewnętrzna, gdzie mamy różnego rodzaju informacje o transakcjach, reklamacjach, ale też o tym, którzy klienci już od nas odeszli. No i wyniki ankiet, które uzupełniają cały ten obraz. No i oczywiście chcemy to przekuć na jakieś dalsze kroki, czyli progi, early warning, next best action w naszym systemie C R M, czyli jakie działania byłyby najlepsze do podjęcia, a także cotygodniowe odświeżanie tego modelu i monitoring Key Performance Indicators. No i tak, parę kroków tak naprawdę. Rozpoczynamy od importu danych, czyli łączymy się z naszą wewnętrzną bazą. Następnie walidacja, oceniamy jakość, czy tam wszystko się zgadza. Możemy sobie to zapisywać w formie raportu i na przykład co miesiąc, czy tam jak często potrzebujemy weryfikować, czy te dane dalej spełniają nasze standardy. Następnie budujemy model predykcyjny, który będzie nam na podstawie tych informacji, które mamy, którzy klienci zdecydowali się nas porzucić. Będziemy przewidywać jakby to ryzyko dla naszych aktualnych klientów. Zapisujemy to w naszym systemie, aby odpowiednie osoby do dalszego dopytania mogły zostać tutaj wytypowane. No i następnie do tego całego procesu podłączamy sobie wyniki z najnowszego tego badania ankietowego. Wykonujemy sobie scoring, wykorzystujemy model, który będzie już analizował wszystkie te informacje i z, bany, z bazy, i te dodane. No i następnie te dane dodajemy do naszej wewnętrznej bazy, aby informacje o tym, jakie działania podjąć, zwłaszcza do tych klientów najbardziej zagrożonych odejściem, mogły trafić bezpośrednio do osób w naszych organizacjach, które ten temat od nas już przejmą. No i gdybyśmy chcieli spojrzeć na to, mam nadzieję, że się może tu już Państwu pojawiły jakieś takie zastanowienie, jak to mogłoby u Państwa w firmie wyglądać, to z biznesowego punktu widzenia sprowadza się to do trzech kroków. Jasno określony cel, na czym nam zależy, zbudowanie takiego procesu analitycznego No i implementacja tego do systemów, które już u Państwa działają, a także samych rekomendacji do tego, żeby po prostu polepszały te Państwa działania. No i jeśli bym miała Państwa zostawić z jedną myślą, to by było to, że nie właśnie pojedynczy raport będzie przewagą, ale taka seria skutecznych, dobrych decyzji to jest to, co Państwu przyniesie najlepsze rezultaty. No i dziękuję bardzo za uwagę i życzę powodzenia na tych podróżach ku, ku, ku skutecznemu wykorzystywaniu danych, które Państwo posiadają.